Halo, cześć, dzień doberek, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Marcin, zapraszam was na kolejny materiał na kanale i znowu tytułem wstępu, to jest już ostatni filmik, gdzie rozdaję tego headshota, więc to jest czwarty filmik, są cztery filmiki, więc czterech filmików będą, mm, losow-, będzie losowana jedna osoba i, spo-, i to będą w sumie cztery osoby i ta jedna z tych czterech osób wygra tego, e, kałaszka. Tam ro-, wchodzę gdzieś na jakąś stronkę typu random, random comment picker z YouTube'a. Więc co trzeba zrobić, żeby wygrać tego skinka? Łapeczka w górę pod filmem, subik na kanale, komentarz. Najlepiej jakby ten sub był publiczny, żebym widział, że akurat rozdaję tego skina subskrybentowi kanału. Najlepiej t-, takiemu, który już subskrybuje pewien czas, a nie jakiemuś randomowi, który powiedzmy wejdzie teraz na film, da, da suba i nagle wygra, yy, skina, nie? Także to tyle, moi drodzy, tytułem wstępu. A teraz lecimy z dalszą częścią filmiku. Obczajcie stronkę C S G O skins kropka com, na której możesz otwierać skrzynki z C S A, brać udział w bitwach na skrzynki oraz wymieniać swoje skiny na coś lepszego. Skorzystajcie z mojego kodu FOREVER, aby odebrać dwa złote dziesięć groszy na start dla nowych użytkowników oraz dziesięć procent bonusu do doładowania. Pamiętajcie też o otwieraniu dziennej skrzynki, która jest oczywiście za darmo. Na stronie odbywają się też regularnie różnego rodzaju eventy, w których możecie wziąć oczywiście udział i zgarnąć skiny za punkty eventowe. C S G O Skins, link macie w opisie, polecam i pozdro! Na pewno są os-, wśród was osoby, w tym ja, dlatego nagrywam ten film, które robiły coś takiego. O kurde, jak to dziwnie, jak to dziwnie wygląda. Ale fajnie to wygląda. O matka, jak dziwnie myszka chodzi. O kurde, zginąłem. O nie, zrobiłem zero jedenaście. To nie, ta rozdziałka jest, jest zła. Ta, to, to jest dupa, nie rozdziałka niestety. O, rozdzielczość jest, jest spoko. Teraz jeszcze, czekajcie. Eee, o tak. Jeszcze chyba to powinno mi pomóc. O, teraz będę, będę fragował. Jakie, jakie heady idą. O kurde. Jakie heady. Eee, miał szybszego respa w dupie z tą rozdzielczością, tam celownik do dupy i tak dalej. No i powiedzcie mi, że coś wam to nie przypomina. To obecnie jest najgorszy błąd, jaki można, moi drodzy, zrobić. Chcecie dowód na to? Oto, moi drodzy, dowód. Odkąd zacząłem dla was testować różne rozdziałki, no bo żeby coś powiedzieć o rozdzielczości albo f-, jakiś tam feeling, jak to wszystko wygląda, no to trzeba zmienić nie na jeden mecz, tylko na kilka meczyków, potestować, zobaczyć, wyciągnąć wnioski I moi drodzy, tyle. Ale jestem wdzięczny osobom, które powiedziały: Forever, przestań się katować. Zostaw te rozdzielczości. Testuj sobie rozdzielczości na matchmakingu z cheaterami. Potestuj sobie rozdzielczości na premierach z cheaterami. A nie tracisz nerwy, tracisz formę, tracisz elo na Faceicie. Bez cheaterów. Szczerze, no, jedyne miejsce właśnie, na którym gram, no to są Faceity. Matchmakingów nie gram, zagrałem sobie premiery i na tych premierach e, z dwudziestu dwóch i pół spadłem na dziewiętnaście i pół. Uwierzcie mi, że na, tych, na tych ratingach to grają stra- straszne boty. Te premiery, które teraz właśnie rozegrałem, ostatnie e, dwa mecze na premierach grałem na streamie, no na streamie ludzie co mieli zobaczyć, ci, którzy mieli zobaczyć i co się działo w tym meczu, no to zobaczyli, pośmialiśmy się wspólnie, no ale meczyk udało się wygrać, no i ludzie mniej więcej wiedzą, że jakie, jacy, jacy ludzie bez słuchawek, bez rąk grają właśnie na takich e, ratingach. No nie da się grać. Oprócz tego, że ludzie mają movement taki, wiecie, patrzą się w ziemi, nagle nagle odpala mi się, wiecie, aimbocik i potem o, i znowu bie biega. Załóżmy, że gra, gra Mirka, o, o. Uwierzcie mi, że oni tak wchodzą do, do okna, tak wchodzą do okna, nie wskakują na galę, ale wiecie, jak ktoś wychyla, to od razu pyk, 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 pyk i tyle. Także słuchajcie, już się rozgadałem, straciłem wątek. Najgorsze, co można zrobić, to zmieniać ustawienia i to w takim tempie, jak ja przez ostatnie, przez ostatnie dni. No bo tygodniami tego nie można nazwać jeszcze. Celownik był tam w miarę stały, sensa nie zmieniałem w ogóle, ale rozdzielczość, sama zmiana rozdzielczości, proporcji ekranu tak rozpieprzyła wszystko, co do tamtej pory robiłem, że prawie z dwa tysiące trzysta elo spadłem do niecałych tysiąca dziewięciuset. Da się? Da się. I to wszystko przez zmianę rozdzielczości, bo na szesnaście na dziewięć jak, jak się grało, czy tam szesnaście na dziesięć, no inaczej yy, myszka chodziła. Inaczej myszka chodziła. Yy, pogarszanie sobie rozdzielczości na cztery na trzy, czyli schodzenie na przykład z tej, którą mam, mam teraz, tysiąc dwieście na dziewięćset sześćdziesiąt, taką sobie zrobiłem w panelu Nvidii. Schodziłem na przykład na, ksan-, na Xantaresową, czyli na osiemset sześćdziesiąt cztery, ewentualnie siedemset sześćdziesiąt, nie, siedemset sześćdziesiąt osiem to jest Xantaresowa. Gdzie obraz był bardziej rozmyty, gra była płyn-, płynniejsza, ale obraz był rozmyty, nie mogłem dostrzec, y, przeciwników, y, jeśli chodzi o piksel głowy, o jakieś takie ciemne, ciemne zakamarki i tyle.
Zmiana nawet z cztery na trzy na pięć na cztery. pięć na cztery to jest jedna z fajniejszych proporcji ekranu, ale minus, minus jej jest taki, że kiedy wam wychylają, wiecie, z lewa na prawo, z prawa na lewo, czyli taki, wiecie, Xantary, Xantares aka Ferrari Peak, stawiacie się w jeszcze gorszej jakby pozycji, to się po angielsku nazywa disadvantage, czyli no, macie mniejsze szanse na reakcję, powiedzmy, niżeli jakbyście grali na szesnaście na dziewięć, ewentualnie szesnaście na dziesięć. Po prostu gracze szybko na, szybciej na boki chodzą. Jeśli grałoby się na Black Barsach, no to myślę, że, moż, że tutaj raczej taki Ferrari, Ferrari, Ferrari pików by, by nie było, nie? Ale ogólnie tak, zmiana rozdzielczości, jeszcze do tego zmiana sensitivity. Ja gram na osiemset D P I i sensa... Jezu, nawet nie umiem napisać. Sensa mam jeden dwa. Jeśli nie czuję jakoś ręki, nie rozgrzewam się też ostatnio właśnie na meczach, no to ewentualnie jeden jeden albo jeden piętnaście. No takich dużych zmian nie ma, że z jeden dwa daję na przykład na jeden na pięć, albo jeśli nie chodzi, daję na przykład na jeden na zero. dwie dziesiąte przy osiem D P I to jest yy, jako zero cztery dziesiąte na czterysta D P I, a na przykład z takiego jeden cztery na jeden osiem czy odwrotnie, to jest yy, duża różnica. Ale jak już jest, jak już jest człowiek przyzwyczajony do takich, wiecie, trochę wyższych yy, sensów, no to no w, mia w miarę jest jakby podobny feeling, pamięć mięśniowa i, i tak dalej, i tak dalej. Także to, są, to jest najgorszy błąd, jaki można zrobić, kiedy ktoś codziennie gra w C S A po e, kilka, kilkanaście meczów. Sami to wiecie z doświadczenia, na pewno też zmienialiście. A ci, którzy nie zmieniają, no to wiedzą, że jeśli gracie cały czas na tych samych ustawieniach, ewentualnie na, od czasu do czasu jakiś tam celownik albo, przepraszam, sensa zmienić o jedną dziesiątą, czy nawet o pięć setnych w górę czy w dół, to nie jest aż taka bardzo duża zmiana, ale rozdziałka to jest, to jest coś, co właśnie może przegrywać, no bo wiecie, wam nie idzie, no to bierzecie co? No sprawdzacie zmianę rozdzielczości. Jeśli wam nie idzie, patrzycie też ewentualnie na ustawienia prosów, na jakiej rozdzielczości oni grają, no bo widzi, widzicie na przykład, że jakiś pros gra na tym samym sens- sensitivity, na przykład gra na tej rozdzielczości jest inna od waszej, no to zmieniacie rozdzielczość na, na tą, na tą tego prosa, powiedzmy. Także nie, nie róbcie tego, będzie to złe. W praktyce wyjdzie tak, że nie będziecie mogli po prostu normalnie fragować, normalnie zabijać, bo feeling gry będzie troszkę inny na inny, no może nie, nie na rozdzielczości, ale na pewno na innej, na innej proporcji ekranu. Także No cóż, no więcej już tutaj wam, moi drodzy, nie powiem. Także przypominam jeszcze raz o, o skinku. Jest to właśnie akurat ten headshotcik, ostatni filmik. Łapka, sub, komentarz. Dajcie znać, czy wy też mieliście takie jazdy, że zmienialiście ustawienia w C S dwa. No może nie co chwilę, ale codziennie, co drugi dzień. No i nie mogliście się po prostu zdecydować, na której rozdziałce gra się lepiej. Tylko po prostu zostać sobie na jednej rozdziałce, na jednych ustawieniach typu celownik, sens, proporcje ekranu slash rozdzielczość i grać sobie po prostu tak dosyć długo, długo, długo. Także czekam na komentarze. Z mojej strony tyle. Trzymajcie się i do zobaczyska. Elo!